Mr. Green, Mr. Green, where will he take you today?
Jest z nami Michał Pietrzak, który chciałbym, żebyś powiedział, jak smakuje pierwsze zawodowe zwycięstwo.
To znakomicie, ciężka walka była. Tlenu mi trochę zabrakło, bo naprawdę przeciwnik był trochę, czułem mocne ciosy miał i też mocno fizyczny był. Ale jakoś to przetrwałem i dążyłem do swojego celu, że mam przetrwać i w parterze, do parteru i obijać.
Dawid ewidentnie ma ciężkie uderzenia, ciężką rękę, o czym świadczy choćby twoje oko. Czy ty wyczekiwałeś właśnie na tego mocne ciosy, żeby go obalać?
A wyczekiwałem, tak już go wyczułem w pierwszej rundzie, żeby sobie wyczekać po akcji, po rozmachu wejść właśnie pod ręce i tak mi wyszło akurat. Plan, jaki podjąłem, to wyszedł mi.
Teraz jedziesz na drugą turę do Szwecji z chłopakami?
Tak, jedziemy i myślę, że coś mi to jeszcze dalej da, bo za pierwszym wyjazdem też dużo fajne sparingi i dużo mi dało. W końcu było widać trochę tej Szwecji trochę.
Co najważniejsze takie, co podchwyciłeś tam właśnie za granicą? Co było takie najważniejsze, co udało ci się podchwycić za granicą?
To głównie też pewność siebie. Byliśmy tam z czołówką światową, naprawdę dobrymi zawodnikami. I też wiem, jak stoję według innych zawodników, też to rozwija. I to wszystko, nie?
Wydaje mi się to dosyć oczywistym pytaniem z racji tego, że trenujesz w Ankosie, ale kiedy walka zeszła do parteru, to było przede wszystkim zapasy kontra brazylijskie jiu-jitsu. Jakby, co uważasz tak naprawdę ważniejsze w parterze?
Nie, uważam, że obydwa dobre połączenia są równocześnie. Chociaż trochę mi zdrowia zabrakło, co było widać.
Ale wywiad robisz od razu, także wiesz, siła jest.
Próbowałem robić coś, jakąś tam akcję, ale też fizycznie był trochę mocniejszy. Prawda, już nie mogłem, ale uważałem. Pośledziłem trochę jego walki i uważałem właśnie na ten trójkąt, bo lubi mój przeciwnik trójkąt, tam parę razy skoczył. Już byłem przygotowany na to w parterze.
Miałeś tam okazję chwilę porozmawiać, widzieć Daniela Pojego, bo w sumie na razie jedyny z Ankosu zawodnik niestety, który przegrał.
No, ja tak jeszcze do końca nie widziałem jego walki, tylko słyszałem. Naprawdę po wywiadzie pójdę z nim porozmawiać i się też dowiem, jak potoczyła się ta walka, bo niestety nie widziałem.
Powiedz, bo od czasu finału MMA Mastera pierwszej serii, w którym brałeś udział, miałeś tylko właśnie jedną walkę zawodową i to było w styczniu 2013, zdaje się. Ostatni raz walczyłeś w styczniu 2013. Czemu tak naprawdę tak rzadko cię widzimy?
No ogólnie mam nadzieję, że teraz będzie częściej będę występować, ale jakoś tak wyszło, ciężko było znaleźć jakąś galę, gdzie teraz ogólnie tych gali jest ciężko się dostać i Niestety jakoś też wolałem się przygotować porządnie pod walkę, zamiast iść na konkretne, nie?
Duża zmiana u was w klubie, bo macie poważnego sponsora, Jucha Beton. Powiedz, jak bardzo tak naprawdę pomaga taki dobry sponsor w przygotowaniach?
No
Macie cały skład tak naprawdę dobry i Mariusz, który menadżeruje, i trenerzy, i...
dużo dają sponsorzy, bo naprawdę człowiekowi to jak jeżeli chce dążyć do czegoś, a utrzymać się w sporcie tak bez sponsora, to naprawdę ciężko w Polsce. A tak to jakaś możemy się rozwijać, nie? Także, że tylko treningi możemy iść do swojego celu i też jeszcze chciałem UHB to ogólnie jeszcze chciałem też podziękować sponsorowi Family House. Dzięki niemu też mogę się zajmować sportem. Szczególnie bardzo się cieszę i pozdrawiam firmę Family House też.
Ostatnie pytanie, teraz ja jeszcze chciałem ostatnie dodać pytanie na czasie odnośnie Karola Bedorfa, który będzie walczył z Timem Sylwią. Co sądzisz o tym, jako że Karol często z wami spędza czas?
No, krótko powiem, że Karol no, rozniesie Silwę. Przygotujemy go tak, że będzie wylatywał z ringu, z klatki.
I tym możemy zakończyć wywiad. Dziękuję i gratuluję jeszcze.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że jeszcze mnie zobaczycie w takiej samej akcji.
Liczę na to.
Dziękuję.